Zapraszając do naszego nowego salonu, chciałbym wspomnieć o najlepiej sprzedającym się modelu Volvo, który stoi za nami. Model XC60, samochód klasy SUV. W tej klasie mamy jeszcze mniejszą XC40 oraz większego SUV-a Volvo XC90. W tym roku planujemy premierę Volvo V60 Cross Country, czyli podwyższone kombi. Zapraszamy do naszego salonu w dniach od 1 do 3 marca na dni otwarte tego modelu. Chciałbym wspomnieć o nowoczesnej formie finansowania samochodów. Coraz częściej klienci decydują się na wynajem długoterminowy, gdzie rata prezentowanego za mną modelu wynosi 1399 zł netto miesięcznie. Oprócz tego mamy program Care by Volvo, który polega na tym, że w racie wynajmu jest już zawarte ubezpieczenie, przeglądy, opony zimowe, usługa concierge, czyli możemy zarezerwować bilety do kina, do teatru, możemy skorzystać z dwóch większych modeli podczas okresu trwania tego wynajmu. Jest to forma finansowania, z której klienci korzystają coraz częściej. Zapraszam do Volvo Auto Bruno.